Czytamy treść zadania. Stożek i walec mają takie same podstawy i równe pola powierzchni bocznych. I wtedy tworząca stożka jest. I tu mamy różne warianty A, B, C, D, która jest poprawna. Posłużmy się rysunkiem pomocniczym. Ja narysuję po lewej stożek, po prawej walec. Z treści zadania wiemy m.in., że stożek i walec mają te same podstawy. Czyli tu jest taka sama podstawa jak tu. A jeżeli są takie same podstawy, to są na przykład te same obwody. Tutaj są te same pola, te same promienie. Jeżeli tu jest promień R, to tu jest ten sam promień R. Najwyraźniej później do czegoś ma nam się ta informacja przydać. Kolejne co wiemy, to że stożek i walec mają równe pola powierzchni bocznych. Wzór na pole boczne, czyli P z indeksem B dla stożka to jest PRL. Jeżeli ktoś tego nie zna, to w tablicach pod hasłem stereometria są te wszystkie wzory. Jest również wzór na pole boczne walca. To powinno być 2PR razy H. I mamy informację, że pola boczne tych dwóch brył są takie same. A jeżeli są takie same, to możemy przyrównać to do tego. To też to zróbmy. PRL to jest to samo co 2PRH. Zauważmy, tu jest pi i tu jest pi. To ja mogę to usunąć. To jest równoznaczne z tym, co bym całe równanie dzielił przez pi. Zauważmy, że też, że tu jest r i tu jest r. To jest to samo r. To tutaj wykorzystujemy tą informację z początku, że podstawy są takie same, to i to r jest takie same jak to r, ale jeżeli to jest takie same jak to, to też mogę to skrócić. I to też jest równoznaczne z tym, co bym całe równanie dzielił przez r. I co nam zostaje? Zostaje nam L równa się 2h. L to jest właśnie ta tworząca stożka, o którą nas pytają. Jeszcze przy okazji zaznaczę na rysunku to jest tworząca stożka. Wyróżniłem ją tutaj na niebiesko. I co stąd wynika? Że L, czyli tworząca stożka, to jest to samo, co dwie wysokości H. A wysokość H to jest wysokość walca. I to pasuje do odpowiedzi C. Koniec zadania.